Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Ostrość. I w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, co jest w moim piórniku. Z góry przepraszam za moje paznokcie, ale będę je malowała w najbliższych dniach, więc dlatego są teraz takie obdarte. W tym celu użyję mojego piórnika z klasy drugiej liceum. Przypominam, że ja teraz idę do klasy trzeciej liceum, więc to jest mój piórnik z um, tego roku, który się właśnie skończył. Nie pokażę Wam mojego nowego piórnika, który pokazałam Wam w filmiku Back to School, dlatego odsyłam Was do niego, jeśli chcecie zobaczyć, co to za piórnik. Um, ponieważ ten piórnik będzie wypełniony nowymi przyborami, ale pokażę Wam, co znajdowało się w moim e, starym piórniku. No i prawdopodobnie te same przybory, czyli typy przyborów znajdą się także w moim nowym piórniku na nowy rok. A ja już nie przedłużam i może już zacznę pokazywać. Jak widzicie, piórnik jest taki holograficzny, jest dość troszeczkę zniszczony. No i tak, na początku w moim piórniku znajduje się korektor w myszce, w taśmie, jak to lubi to nazywać. Mm, lubię takie korektory, ponieważ one nie muszą schnąć, od razu po prostu można po nich pisać i są też bardzo łatwe w użyciu, jednak mają minus, ponieważ często po prostu w środku coś się tam odkleja i ta cała taśma się spada właśnie z tego i korektor jest tak naprawdę do wyrzucenia, już nieraz tak miałam. Ale korektor jak najbardziej jest potrzebny w moim piórniku, bo często się mylę i muszę poprawiać błędy. Następnie w moim piórniku znajdują się zakreślacze. Jak widzicie, mam tutaj sześć kolorów. Zakreślacze to jest podstawa, ponieważ jak robię notatki lub po prostu coś zapisuję na lekcji, jakieś zadania czy coś, lubię po prostu używać zakreślaczy. To jest po prostu element, bez którego ja nie wyobrażam sobie e, mojego, mojej zawartości piórnika. Po prostu to jest mój must have, jeśli chodzi o cokolwiek tak naprawdę związanego ze szkołą. Następnie w moim piórniku znajdują się kolorowe długopisy. Kolorowe długopisy, tak samo jak zakreślacze, są bardzo potrzebne, ponieważ takie długopisy przydają się do napisania jakiejś ważnej informacji, do na przykład oznaczenia, rozpoczęcia na przykład kolejnego zadania. No to jest po prostu też coś bardzo potrzebnego i też nie wyobrażam sobie nie mieć po prostu jakichś kolorowych pisaków. Tak samo jak kolorowe długopisy, posiadam także kolorowe cienkopisy. Spełniają taką samą rolę tak naprawdę jak kolorowe długopisy, no ale mają cieńszą końcówkę i też na przykład są potrzebne do wielu rzeczy. Po prostu kolorowy pisak jest po prostu na, zawsze po prostu potrzebny.
W moim piórniku znajduje się także cyrkiel, ym, ponieważ cyrkiel nie przydaje mi się tylko wyłącznie na matematyce, ponieważ jak cokolwiek chcę na przykład narysować jakieś kółko czy coś, to taki cyrkiel zawsze po prostu się przydaje, więc... I też nie wiadomo, kiedy na matmie będzie potrzebny cyrkiel, dlatego on praktycznie cały czas jest w moim piórniku. W moim piórniku także znajdziemy ołówek, coś bardzo potrzebnego, nie tylko do jakichś rysunków, ale po prostu coś napisać, coś wymazać, wstępnie coś zrobić, to ołówek też jest bardzo potrzebny. Linijka, ta jest akurat już bardzo, że tak powiem, <laughs> znoszona i będę musiała kupić sobie nową na ten rok. No ale linijka, wiadomo, jak to linijka, też jest zawsze potrzebna. Oczywiście gumka, ta też jest już mega zniszczona, w ogóle brudna i raczej już jej nie będę nosiła i mam po prostu nowe gumki. E, pokazywałam je, wam je w pierwszym haulu, one są jeszcze z poprzedniego roku, więc gumka też zawsze potrzebna, bo te w ołówkach szybko po prostu się kończą. No i tak naprawdę zostały nam długopisy. Ja akurat mam tutaj dwa czarne, jeden z Bika, drugi po prostu taki jak tamte kolorowe. No i mam tutaj trzy niebieskie akurat, bo ja wolę pisać niebieskimi, ale niebieskie długopisy też zawsze są potrzebne. Tutaj akurat jeszcze jest mój pendrive, ponieważ nosiłam prezentację na koniec roku, ale na co dzień nie noszę pendrive'a. No i masa brudnych rzeczy w tym piórniku. Normalnie jeszcze noszę sobie strugaczkę z taką malutką, czarną, z takim malusieńkim pojemniczkiem. Akurat ona gdzieś mi się zapodziała, więc na razie jej nie będę szukać. I tak, to by było na wszystko w tym filmie. To by było wszystko w tym filmiku. Zawsze mam problem, żeby to wypowiedzieć na szybko. Jak widzicie, to jest cała zawartość mojego piórnika. To są najczęstsze przybory, których używam. To tyle w tym filmiku. Jeśli filmik Wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę. Jeśli nie, dajcie łapkę w dół. Subskrybujcie mój kanał, jeśli tego nie robicie lub jeśli tego nie zrobiliście. <laughs> Jeśli jesteście nowi, to warto właśnie to zrobić, ponieważ moje filmy najczęściej pojawiają się we wtorki i w soboty. Staram się tego pilnować, żeby tak było. Mm, co jeszcze? Dajcie mm, znać w komentarzach, co byście jeszcze chcieli zobaczyć z serii Back to School. Ja odsyłam Was do moich poprzednich filmików. I tak, to by było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!